Czy to się nagrywa już, czy nie, ale chyba już tak. Mm, tak nagrywa się wszystko. E, tak więc gramy sobie dzisiaj Nidalee w dżungli pod ten nowiutki item do dżungli, który jest wyśmienity na Nidalee. Wydaje mi się, że to jest e, nieprzemyślany opek w tej grze. E, no ale zobaczymy, czy będą na to nerfy, czy, czy nie i jakie to będą nerfy. Aktualnie nasza Lissandra jest A F K. I chyba się nawet nie załadowała do gry. Mam nadzieję, że to jakiś problem z komputerem albo coś takiego. I że zaraz wróci. No a jeśli nie, no to nie wiem, czy wam wrzucę tą grę, chyba że pójdzie, wygramy ją cztery na pięć. Ale to trzeba by totalnie zaorać. Mm. Wolałbym, żeby wróciła, bo... O, właśnie. Nie będę miał, widzę, pula. Garen albo jest chujem, albo zapomniał. Więc wcześniej będę musiał spalić potiony. Trochę dłużej mi ta dżungla w takim razie zajmie. No troszeczkę boli ten nerf ostatni tam całkiem niedawno no Nidalee, że ma mniej H P-ków. Ale jest ten heal, więc ten heal właśnie pomaga nam dżunglować. Nie wiem, czy bez niego to może byśmy nawet nie zrobili tej dżungli. No trochę tutaj mi dłużej zajmie przez ten brak pula, więc sobie jeszcze poczekam na jednego heala i dopiero wtedy zacznę atakować Red buffa. Dobra. A i tak to nie zmienia faktu, że będę to robił na bardzo, bardzo styku. No, ale w sumie nieźle wyszło. Nie aż tak bardzo. Okej. Okay. Eee, oczywiście W. No i zobaczymy, jak to będzie działać. Dużo razy już grałem. Wszystkie gry tą Nidalką mam wygrane. Więc jest potencjał, jest. Jest potencjał, jest. Dobrze. Rzućmy sobie w niego Dzidę. Tak dla harasu. No i najsior. Widzicie, wystarczy trafić Dzidę, a jeszcze jak midlane ma stuna, to już w ogóle zajebiście. I raczej ziomek jest ubity, bo mamy dwa skoki. Więc no, piękne, piękne po prostu.
Żabę się robi w sekundę normalnie. A jeszcze z tym nowym itemkiem to już w ogóle. Ja nie wiem, czy chcę tam iść bez teamu. Aj, misnąłem to. Okej. Ej, trochę słaba, słaba ta dzida, jakby jej jeszcze zahaczyło, to jeszcze by dłużej postali tam. No ale luzik, dobrze wyszło, obici bardzo. Tylko że nie wiem, po co tam flash był od tej Vayne, ale... No ale nic. Nic nie zrobisz, prawda? Dobra, idę teraz na topa, już nie będę się jeszcze wracał, tylko od razu tam na topa. Wiadomo, podróżujemy w postaci... Ej, ziomek, czemu ty się nie wróciłeś? O Jezus Maria, mutuję typa, od razu mutuję. Nie powinienem mu nawet gankować. Bo już mnie wkurwił. Nie mam nawet many. Okej, pierwszy powrót. Zazwyczaj tak idę. Buty nie są aż tak potrzebne. Buty nie są aż tak potrzebne. A, z teleportem gra, okej. Riven. Kto tam sobie umarł? A, Lissandra umarła, dobrze. Fioletowy smajcik. Zobaczycie, jak szybko będzie się robić tą dżunglę z tym itemem. No to jest taki A O E Lichbane. Dobra. Z blue za minutę. O, Diana tu jest. Zabiłbym ją? Niepotrzebny flash, no ale nie wiedziałem. Dobra, Z tu idzie. To był pink ward, zapamiętać trzeba. Czy ja tu przeskoczę? Przeskoczę. Dobrze.
Dobra, Diana ma level w dół i jeszcze się musiała wrócić, więc jestem do przodu, jeżeli chodzi o dżunglę. E, przeciwko niej. Mam dwadzieścia sekund. Dobra, trochę się spóźnię na blue buffa. Po prostu. Aj. Nie mam tu zasięgu. Jeb. Okej. Idę na blue. Mógłbym mi dać Lissandrę. Please want blue. Oj, napisałem Liz. X <laughs> D. Dobra, widzę, że jednak nie chcę. Too late. No więc to nie jest chyba zbyt dobry gracz, bo zazwyczaj midlane'y po prostu płaczą o to blue, te lepsze, prawda? I daje ogromną przewagę. Okej, mamy szósty level, więcej dipsów Scotta. Okej. A, a zrobimy to. Pamiętajmy, że ze skoku też zadajemy obrażenie. Właśnie dlatego go tak często używam. Okej, Diana tu jest. Okej, botlane się komunikuje, to dobrze. Zabiłbym ją. Dziękuję.
Przeciwnik pokonany.
Okej, trochę misnął ten Z.
Pokonany.
Okej, przeżyłem. Zabiliśmy. Coś trzeba pomóc?
Sojusznik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Kurwa mać, w krzaku był. Jakby do krzaka nie wszedł, to bym go zabił. No dobra, close była ta sytuacja. A, double buffa. Yeah.
<sighs> Cooldowny mu zeszły szybko. No, ma itemek pod cooldowny, właśnie tak szybko mu to zeszło. Okej, idę na bota zgankować. No Z będzie bolał. Aczkolwiek jak dobrze zagram. Okej. Zabij go. Jezus Maria. To już mogli na mnie poczekać, lepiej by to wyszło, chociaż to byśmy się zabili, myślę. A tak to idę kurde na mida. O nie. Dobra, nieważne. O, i teraz mam już ten item właśnie. I widzicie jak to... Zobaczycie zaraz jak to będzie działać. Dobra.
Co ma być cywilizacja?
Nie zginęła ta Riven tam. Okej. Nie, no to tu się da przeskoczyć chyba, czy nie? Czy to Fizzem? Zaraz pogram. Gram teraz ogółem dużo Fizzem. I właśnie tą Nidalee. Dobra, idę na bota. Dobra, teraz pykło. Nie ma Vayne.
Sojusznik pokonany.
Dlaczego nie ma tu Vayne?
Przeciwnik pokonany.
Dlaczego? Byłby łatwe kilki byłyby. Dobra. Kurwa.
Wróg sieje spustoszenie.
Nice S S, nice S S. Kurwa. Co miałem zrobić? Ziomek nie S S-uje, to...
To ma być cywilizacja.
Co napisał wcześniej?
Przeciwnik pokonany.
Dobra. Drake? Dobra, ja to szybko zrobię i idę tam, ale... Dobra, mam nadzieję, że zrobicie. Ja tutaj podefuję topa. Dobra, nice.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Aj. Dobra, jak się Vayne nafiduje, to ona jest lepsza nawet niż ten Z.
Nie poskromnie przywoływać.
Ja mogę stać. Na Riven. Łatwo nawet.
Poprowadzę.
Aj. Dobra, nie. Pewnie dobry gracz Nidalee by tu zaorał, ale...
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Ale nie jestem taki pewny siebie. Jezus Maria, jak mnie wkurwiają tacy ludzie. Naprawdę. To jest... Silence od Garena, stun od Lissandry i kurwa nie ma ich tego Zeda w teamfightach, więc... Po chuj tu... Bo nie wiem, może ze dwie dzidy chociaż ode mnie. I tyle, no nie. Jeśli będą tutaj płaczem i upowszechniać.
Nie zabijemy tego Zeda, ale można spróbować.
Koniec serii.
Dobra. Ładnie ograła ona. W chuj ograła. Ja zjebałem w chuj, bo powinienem wiedzieć, że on się po prostu tu wróci. Okej. Jakiś stun. O, dzięki, wiesz. Ziomek, dzięki. Dobra, my to ogramy. Chyba damy radę. Jesteśmy silniejsi. Aj. I Sandra idzie.
Pokonany.
Dobra, muszę dzidę dobrą dać.
Udało ci się pokonać wroga.
Dobrze.
Seryjny zabójca.
Kurde, tak niewiele.
Przeciwnik pokonany.
A, dobra. Ale już teraz idziemy pod A P. Więc już teraz będzie więcej dipsa. Bo do tej pory mieliśmy raczej tankowatość, a teraz zobaczycie Luden's Echo teraz jak wjedzie.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Zobaczycie, jaki będzie damage. Eee, bo ogółem polecam teraz Luden's Echo sobie budować. I od czasu, jak zbuduję Luden's Echo, to będzie po prostu rozpierducha, <laughs> że tak powiem. Trochę jak dziadek. <laughs> Dziadek tak mówił. Dobra. Mm, a może jeszcze powiem dlaczego, bo Luden's Echo to idealny przedmiot na Nidalkę, nawet jak nie trafi z Dzidy w target, który chce, tylko obok na przykład w jakiegoś minionka, to i tak e, jakiś tam damage może mały, ale jakiś tam damage e, temu targetowi, w który chciała trafić Dzidą, em, zada. I już mi się kilka razy zdarzyło tak, że dobiłem po prostu tym Luden's Echo przeciwnika. Zabrali nam blue buffa? Nie. Po prostu za daleko było może?
No i to, to będzie super. I jeszcze ekstra połączenie na A O E damage z właśnie z tym przedmiotem do dżungli. Do tego autoatak również y, uruchamia Luden's Echo, a wzmocniony autoatak z tego przedmiotu no będzie po prostu duży, plus wzmocniony autoatak z tego przedmiotu plus Luden's Echo po prostu będzie duży D P S. Już całkiem nieźle z tej dzidy się bije. Widzę, że wszystko łapią tutaj moi enemisi. Może baitują. Nie, po prostu są słabi.
Udało ci się zabić wroga.
Okej, nice. Nie, okej, dobra.
Dwa trupy.
No. A już płakała. A już płakała. Dobra, ja też idę do Drake'a.
Zniszczyła wieżę.
Już płakała Morganka, że gdzieś. No, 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 po prostu tylko morale to obniżę, nie? A morale są, jak wiadomo, ważne. Okej, źle to zesmajtowałem, powinienem wcześniej. Ale dobra.
Zniszczono twoją wieżę.
Okej, tutaj sobie. Okej, złapało na max range'u. Co jest jeszcze piękne, że nawet jak postawimy sobie, zaraz wam pokażę, nawet jak sobie postawimy pułapeczkę, to i tak uruchamia nam to, prawda, nasz itemek, więc nawet jak zrobimy tak, tak i tak, to już ten autoatak jest wzmocniony, już jest on A O E, już ma on sporo dipsa. Okej. Zedzik. Hmm, wychiluje się. Okej. No, dzidy trzeba poćwiczyć. No, czasem mi wchodzą, ale czasem to są takie słabe te dzidy moje, że... Okej, tam jest trzech. Jakby Lissandra się wjebała z E W, tylko że wizję by trzeba było tu dać. Okej.
Nie poskromisz mnie, przepływaczu.
Oj, pani Lissandro. Jak Morgana złapie klatką, to łatwo jest trafić.
No i widzicie, ten itemek praktycznie cały czas jest uruchomiony na Nidalce, więc... Okej. Okay. Nie wiem, czy to się da przeskoczyć. Może i się da. Może nawet jakoś stanąłem. Ops. Co to było? No właśnie takie... Zdarzają mi się takie dzidy. A trafianie dzidami jest cholernie ważne. Ale nie stójmy w jednym miejscu może. <laughs> Okej, trafiłem Brauma przypadkiem. Aj. Co? Dlaczego ona? Dlaczego ona się tam biła? Zedzik jest fidnięty, więc nie chcę tutaj. Kurwa! Polazłem po tego warda jak golem.
Zniszczono twoją wieżę.
No Zedzik jest właśnie taką postacią, na którym, na którego ta Nidalka nie jest taka super, nie? Bo po prostu on może się wbić w tą Nidalkę i powiedzmy, że teraz jak jest fidnięty, to nawet z tym Rod of Ages mnie może zone-shotować. No ale teraz zobaczycie, jaki będzie damage, bo już mam wielką różdżkę. Okej, jeszcze nie mam Luden's Echo. Tylko będę miał sześćset golda. To szybko się wracam po Luden's Echo. Echo. To Luden's Echo chyba się mówi, nie? Ktoś tam poprawiał kogoś tam. Nawet sławnego. Ops. No widzicie, jungling jest całkiem szybki. Tańce na klawiaturze oczywiście się robią, tak jak na Ryzie prawie.
Przeciwnik pokonany.
Prawie tak jak na Ryzie. Okej, padają tam?
Sojusznik pokonany.
Padają.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Bo Garen tam nie pada, ale Garen będzie useless w lejcie. Panowie. Ops. Ops. To mogło mnie zabić.
To mnie zabiło. Nie skoczyłem po prostu. Źle skoczyłem. O, tu się da przeskoczyć, ale chyba tu, a nie tu. Dobra, mam lodoseko. <laughs> Okej, sorry, że... Czy, no, pokażę wam może mecz historii. Ostatnio mi lepiej szło. <laughs> Powiem szczerze, no ale no cóż, tak to jest. Pierwsza gra dzisiaj i w ogóle nagrywam. Ten zedzik boli. Kurwa, jeden tu, drugi tu. Nikt nie obroni. Jeszcze T P K zmarnował. O, dobrze. Minimalnie, ale... Wayne, czyścisz. I believe. Dobrze. Morganka. Jakieś Morganką się mniej gra. Push this, push this shit. Barona moglibyśmy nawet zrobić. Ale no, push. dwadzieścia sekund. Fajnie się pushuje na przykład W, autoataczek i autoataczek jest za dwieście, czyli dwa razy tyle na razie niż zwykły. A, chciał sterować w tą stronę, którą ja chciałem. Dobra, teraz trzeci Drake. Trzeci daje prędkość ruchu, więc prędkość ruchu jest important. O Jezus. Za jakiś czas będę miał więcej na Q niż na Smite'cie. Nie wiem, czy już nie mam, jeżeli chodzi o Dragona. Dobrze, troszeczkę ich poharasuję, prawda? Zonia potem, teraz, teraz, już teraz. Zonia potrzebna jest. Bardzo ważny item, szczególnie, że gramy na figniętego Zeda, który po prostu będzie we mnie wjeżdżał. Okej, okay. Przepraszam was bardzo. Może mnie być teraz słabiej słychać, zaraz to poprawię po walce. Dobra, beze mnie wygrali ten teamfight. Dobra, ale swoje zrobiłem. Heal Vayne, heal Vayne, heal Vayne, heal Vayne. Dobra, sorry, że mnie tak słabo słychać, a może nie? Dobrze mnie słychać. Nie wiem, ale muszę zaraz poprawić mikrofon. Ojejku, mogłem go zhealować. To było chamskie z mojej strony. Nie pomyślałem. Możemy puszować towery. Go towers. Go towers.
Zniszczyła inhibitor.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, umieram przez to moje greedy. Nidalee, you greedy bitch. Zrzuciłem mikrofon aż kurwa przez ten telefon.
Zatrutej drużynie przeciwnej.
Okej. Tak więc Zonia. Very important. A mogę nawet to kupić, a chociaż nie. Tu armorek się przyda. Oh. Przybicie odporności. Są jakieś rezisty? Pojawiają się? Braum ma jeden resist. To słabo. Robią to? Nie. Nie zrobią tego. No właśnie. Aj, zesmajtowała. Suka. Silence. Dobrze. Stun. Dobrze. Dobra. Worth it chyba nawet za Barona, bo teraz po prostu ich zapuszujemy. Go, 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 go end. Go end. Jeszcze jak coś zabiją, to już będzie w ogóle świetnie. Dobrze, nic nie mają z tego Nashora. Tylko im jeszcze się zapuszowało. Cały czas tylko piszą Gosu, Gosu na tą, na tą Vayne, ale Vayne jest dobra, w hook dobry, dobry jest to champion aktualnie, naprawdę. Nie wiem, czy to dlatego, że meta tanków nastała, ale jest mocny. No ale swoje tam jakieś trzy grosze też dołożyłem do, na pewno do tego zwycięstwa. Dobra, skończę to. Okej. No, dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. To była Nidalee, do niej może będzie nawet poradnik. Na razie, cześć, papa. Pa.